Dzień dobry. Dziś o kochaniu siebie. To bardzo ważny temat, a często kontrowersyjny, gdyż nie rozumiemy zupełnie znaczenia kochania siebie. <clears throat> Jest on o tyle istotny, że bez kochania siebie nie możemy zbudować zaufania do siebie, relacji, bycia częścią życia i świata. Jeśli nie lubisz siebie, a tym bardziej nie kochasz siebie, nie masz do siebie cierpliwości, wściekasz się, a tym samym obarczasz winą innych. Projektujesz na nich winę za twoje problemy. Zamiast zobaczyć, co masz w sobie, skupiasz się na tym, czego nie masz. A tymczasem możesz żyć inaczej, lepiej. Jesteś unikalna, unikalny, a stąd nie jesteś niczyją kopią. Gdy pokochasz siebie, dostrzeżesz swoje zalety, talenty, podwyższysz poczucie siebie, a stąd dostrzeżesz w innych, że oni niczego ci nie odbierają, a jedynie pokazują swoją niepowtarzalność. <clears throat> Gdy pracujemy nad sobą, kochanie siebie to naturalna konsekwencja dochodzenia do wewnętrznej harmonii, zdrowia, balansu w życiu, byciu miłością, a stąd obdarzania innych szacunkiem, że istnieją. To przekraczanie ego i bycie kimś więcej. To nie jest podporządkowywanie innych dla ich wykorzystania dla swoich celów, a otwartość na bycie razem, nawiązywanie zdrowych relacji i czerpanie radości z życia. <clears throat> Jeśli lubisz moje filmy, zapraszam do lajkowania i subskrypcji. Pamiętaj, to, o czym mówię, jest wynikiem mojego życiowego i zawodowego doświadczenia. Życiowa mądrość potrzebuje być dzielona, a wtedy stwarza radość istnienia dla wszystkich i obdarzania siebie czymś więcej. Dziękuję bardzo za uwagę. To byłoby na tyle. Na